Wszystko na bazie cytatów dostępnych w mediach społecznościowych. Nie mamy na celu nikogo obrażać ani szkalować, tylko i wyłącznie poszerzyć naszą świadomość.
Pod śniegiem znalazło się też wiele europejskich krajów. I o ile my próbujemy walczyć z niekorzystnymi warunkami, to w innych miejscach już skapitulowano. Odwołano pociągi, zamknięto lotniska, a ulic w miastach nikt tam nie posypuje, bo piaskarek od lat tam nie ma. Agnieszka Molenda.
W Amsterdamie komunikacyjny chaos. Na tym lotnisku z tablic w ciągu ostatnich dni zniknęło kilkaset lotów.
Dwa nasze loty zostały odwołane. Teraz czekamy w kolejce tylko po to, żeby uzyskać informację o naszym bagażu, który również wczoraj zaginął.
Wszystko przez intensywne opady śniegu i siarczysty mróz. Wielu pasażerów na terminalach koczuje od kilku dni.
Mogę opisać sytuację od piątkowego popołudnia jako niedopuszczalną, frustrującą, irytującą. Jesteśmy teraz jak bezdomni.
Nie lepiej jest na kolei. Na wielu trasach pociągi nie kursują z powodu zasypanych i zamarzniętych zwrotnic.
Chyba nie dam rady dojechać do Amsterdamu. Prawdopodobnie będę musiała wziąć taksi.
Ale na ulicach jest ślisko, sporo wypadków i korki o łącznej długości 500 kilometrów. To już Sarajewo, gdzie liczne awarie prądu spowodowane atakiem zimy. Pod naporem śniegu przewróciło się drzewo i przygniotło kobietę, która zmarła.
Trudno uprzątnąć całą tę masę śniegu, którego tak szybko przybywa, ale z tego co widzę, służby wykonują swoją pracę.
Śniegu przybywa w Szwecji. W Sztokholmie porywisty wiatr potęguje uczucie zimna. W Göteborgu mieszkańcy, żeby dostać się do pracy, wskoczyli w narty biegówki. Na dalekiej północy do minus 40 stopni. W Paryżu też problemy komunikacyjne.
Sprawdziłem w telefonie, że mój lot został odwołany. Uwielbiam śnieg, ale nie teraz.
Skutki opadów widoczne są też na sklepowych półkach.
Dzisiaj byliśmy na zakupach i bardzo dużo produktów brakuje w paryskich sklepach, ponieważ ciężarówki nie dały rady dojechać, dowieźć towarów.
Zima zaskoczyła paryskie służby, bo w mieście od lat nie inwestuje się w piaskarki.
Ostatnio takie opady śniegu były w 2008 albo w 2009 roku. To bardzo rzadkie.
Dlatego wielu korzysta, nie brakuje spacerowiczów. Narciarze i saneczkarze pojawili się u podnóża Bazyliki Sacré-Cœur, gdzie powstał amatorski stok narciarsko-saneczkowy.
Wszyscy bawią się na śniegu, to sprawia, że znów czujesz się jak dziecko.
Od dawna marzyłem o tym, złapałem narty i buty i pomyślałem, teraz albo nigdy.
Bo od jutra w Paryżu odwilż, ale śniegu przybędzie w Niemczech, Szwecji i Wielkiej Brytanii. Agnieszka Molen.
Dobrze.
Karol, co ty na to, powiedz mi? Karol.
My nie chcemy w Polsce XXI wieku, ani nie potrzebujemy, myśląc o naszej przyszłości, o naszym sukcesie ekonomicznym, o naszym sukcesie gospodarczym, o rozwoju naszych technologii. My nie chcemy w Polsce XXI wieku, ani nie potrzebujemy, myśląc o naszej przyszłości, o
Dobrze. XX wiek. No to zobaczymy, co na to Putin. O, Putin się wystraszył. Nie chce Volvonów, nie chce Skani, nie chce Renówek, po prostu Kamazy. Sytuacja z dnia wczorajszego. Ponad 1500 Kamazów wyjechało odśnieżać rejon Moskwy. Posłuchał Karola i samochód z XX wieku mamy. Aleś mu Karol dał. Brawo, Karol. Dobrze. A co nasz cudowny marszczałku, ty powiesz?
Złą i dobrą. Zła jest taka, że ani Putin nie odpuści, ani świat nie stanie się nagle spokojniejszym miejscem, ale jest też dobra. Dobra jest ta, że my sobie z tym poradzimy. Że zostaliśmy postawieni dzisiaj przed najpoważniejszym egzaminem od pokoleń. I chcę wam powiedzieć, że my ten egzamin zdamy. My ten egzamin zdamy, bo jesteśmy wspaniałym narodem mądrych, przedsiębiorczych i odważnych ludzi. Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz. Putin jest wrogiem ludzkości. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o wadze sojuszy, które zawieramy. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o tym, że potrzebujemy przyjaciół. Putin przypomniał nam o tym, jak blisko jest od nas do niego. I dzisiaj nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, że trzeba wspierać Ukrainę, żeby ona mogła wygrać z tym zbrodniarzem na swoim terytorium, żebyśmy my nie musieli wygrywać z nim na swoim.
To oznacza, że oczywiście potrzebujemy silnej armii. Mówiliśmy już o tym, ja się bardzo cieszę z tego, że dzisiaj za nią odpowiada człowiek, który nie przebiera się w mundur, ale ma szacunek do munduru. Który wreszcie rozumie, że sprzęt wojskowy i żołnierz nie służy do bycia dekoracją na partyjnym pikniku, tylko ma prawo do tego, by czuć się pewnie w swoim państwie. Wiecie, co oni nam zostawili? Zostawili nam wojsko, w którym żołnierze nie tylko jednej, nie tylko sił powietrznych, innych sił, odchodzą jeden po drugim, w których szkolenie państwo polskie włożyło dziesiątki milionów złotych. Jeden po drugim, bo polskie państwo nie jest w stanie zapłacić im 1/3 pensji, którą dostaną od razu na wolnym rynku, idąc do cywilnych zajęć, do cywilnych firm, linii lotniczych czy innych przedsiębiorstw. 1/3, a mieli czas i mieli siłę na szycie sobie paradnych mundurów, na opowiadanie o tym, jakimi mistrzami świata są w zapewnianiu nam kolejnych patriotycznych pikników. To wszystko wymaga zmiany, bo nasza siła, przecież my nie po to mamy wojsko, żeby nim kogoś atakować. My mamy wojsko po to, żeby ktoś nas nie zaatakował, żeby mu nigdy do głowy nie przyszedł ten pomysł. Po to wydajemy na to takie pieniądze.
Władimir, a co ty na to, powiedz mi? No i proszę Państwa, Władimir się pakuje. Poddał się. Oj, Władimir, Władimir.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left.
Idzie się pożegnać ze swoim rządem i przybywa do Polski.
'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone.
Poddać się.
But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really ain't the trip, but I gotta low.
Oj, jaka mina.
They quote, I see myself in the pistol smoke.
Przestraszył się.
Fool, I'm the kind of G that little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Dobrze. Lecimy dalej. Donald, a co ty na to?
Planeta płonie. Prognozy nie są przesadnie alarmujące. Damy radę, pomimo że planeta płonie.
O, brawo Donald.
Prognozy nie są przesadnie.
A co ty, Władimir, na to? Nie płacz.
Dobrze. A co ty, Donald, jeszcze raz na to powiesz? Także, proszę Państwa, możemy czuć się bezpieczni.
Oczywiście jest przejezdność pociągów, ale po co pociągi mają przejeżdżać, jeśli perony są praktycznie niedostępne dla ludzi? Znaczy to też, żebyśmy mieli świadomość, że odśnieżanie, no szczególnie w tak drastycznych sytuacjach, jeśli ona jest prawdziwa, bo aż nie chciało mi się wierzyć, że to jest możliwe, żeby cały peron w Mławie był zasypany aż po pas.
Nie są przesadne, pomimo że planeta płonie. Prognozy nie są przesadnie alarmujące. Damy radę, pomimo że planeta płonie. Prognozy nie są przesadnie.
Niech pan zobaczy, co się dzieje za oknem. Że się planeta pali, panie redaktorze. Niech pan zobaczy, co się dzieje za oknem. Że się planeta pali, panie redaktorze.
Także możemy być bezpieczni. Brawo Donald, brawo Karol. Polska jest bezpieczna. Putin do nas nie dojedzie, bo planeta płonie. Pozdrawiam polski nierząd, Karola. Jesteśmy dumni z was. Czujemy się bezpiecznie. A tam Donald jeszcze jeże postawił na granicy. No to słodkiego, miłego życia. Planeta płonie, minus 18. Planeta płonie. Pozdrawiam was serdecznie.